Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Cywilizacji. Tak jak mogliście zobaczyć w poprzednim, toczę wojnę z trzema cesarstwami jednocześnie, czy tam trzema imperiami. Tutaj Imperium Amerykańskie, Cesarstwo yy, Japońskie i Imperium Konga. No jest kolorowo, jest kolorowo, nie będę mówił, że nie. Ale wiele ciekawych rzeczy zdarzy się w tym odcinku, tak mi się wydaje. Będzie już gotowy port kosmiczny, co jest naprawdę fajnym, fajną wiadomością. Tak, cztery tury do ukończenia portu kosmicznego. Tutaj mamy dodatkowego już bombowca, więc zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Więc w Barcelonie na co postawię? Może na kolejną jednostkę wojskową albo naprawa zewnętrznych umocnień, to zajmie jedną turę, więc czemu by nie? Tutaj widzę jakieś yy, japońskie statki. No dobra, skoro są tacy odważni, to ich sprawa. Ale tak się składa, że będę mógł ich chyba zaatakować niedługo, tak mi się wydaje. Tym bombowcem na przykład. I znikną sobie już stąd. Tak jest, zajęło to chwilkę. Niech sobie tam próbują swojego szczęścia, może im się kiedyś uda. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Oczywiście. Dobra, tutaj w Lyonie. Na co postawić w Lyonie? Akademia Wojskowa, fabryka, tutaj żywność ok, udogodnienie ok, obszary mieszkalne też. Port kosmiczny, no tutaj za długo to będzie trwało. Więc może postawię na jakieś wojsko. Może czołg, niech to będzie. Tak jest, niech to będzie czołg. Tutaj trzeba się zbroić oczywiście, skoro mam tylu rywali. No to jak żeby inaczej tu postąpić? W Tokio zainwestuję w co? To jest dobre pytanie. Jest tutaj kuleje. No, żywność jest na niskim poziomie, no ale wiadomo, jest wojna i tak dalej. Też zbyt, zbytnio nie mam dużego wyboru, w co mógłbym tutaj zainwestować, ale myślę, że szlak handlowy to jest priorytet, więc tutaj czas na zaopatrzenie się w kupca. A jeśli chodzi o, o resztę rzeczy, to wygląda to słabo. Lepiej byłoby mi kupić kanalizację niż ją tutaj produkować. Postawię na... A niech to będzie, postawię na kulturę, niech będzie Muzeum Sztuki. Tak jest, niech będzie to Muzeum Sztuki. Tutaj budowniczowie nie mają za bardzo co robić, bo nie ma nowych zasobów. Niestety. No ale tak już sporo z nich wykorzystałem, więc nie ma co się dziwić. Więc nie wiem, co je z nimi poczynić. Zastanawiam się cały czas. Tutaj nie ma jakichś dodatkowych zasobów, z tego co widzę. Gdzieś może tutaj na wodzie, chyba nie. Więc na razie pominę ich turę. Jednostka bez rozkazu, to oczywiście atak powietrzny, czas trzeba egzekwować cały czas. Tutaj przejmiemy sobie to miasto Sendai.
Będzie to fajny punkt strategiczny, bo to jest i wino, saletra, aluminium, fajne zasoby, których mi brakuje. Nie będę ukrywał, brakuje mi ich na ten moment. No, może nie wszystkich, ale na przykład wina, no to nie, nie posiadam w ogóle, więc fajnie się by było zaopatrzyć w kolejne jakieś ciekawe surowce. Tutaj wyślę sobie tę jednostkę, bo tu będzie trzeba przejąć to miasto w najbliższym czasie. O, tu są budowniczowie i można go tu postawić pastwisko, więc super. Tu jest bombowiec, który także spełni swoje zadanie. Czy to już będzie ostatni atak na to miasto? Zaraz zobaczymy. Czy będzie kapitulacja? No, póki co nie wygląda to tak, jak myślałem. A jednak wygląda. No to co? No to chyba trzeba się udać w tym kierunku, aby przejąć to miasto. Czyżby to się już udało w następnej turze? To będzie bardzo ciekawe. Myślę, że tutaj tą Japonię to przejmę jeszcze troszkę, na pewno. No, no ma, ogólnie ma pięć miast, przejmę to zostaną cztery, z tego co widzę. Może gdzieś ma, gdzie o tym nie mam pojęcia bladego, ale na ten moment tak to wygląda. To jakaś jednostka bez rozkazów. Kawaleria, korpus, no to niech oni tutaj sobie będą. Hmm. Tutaj też budowniczowie, oni tutaj zrobili swoją robotę. Czy mają gdzieś jeszcze coś do zrobienia? To jest pytanie, ale mogę może zakupić pole. Zaraz sprawdzimy, czy to jest możliwe. Chciałbym to pole. No i się udało, więc budowniczowie będą mieli co robić. Wyślę ich tutaj. Może tutaj też zakupimy. Zobaczymy zaraz. Kolejne pole. To się dopiero okaże. Dawno nie sprawdzałem chyba rankingów światowych, z tego co mi się wydaje. Ale dalej jestem na prowadzeniu tam, gdzie byłem, czyli na, czyli na zwycięstwie przez dominację, czyli o największą siłę militarną. Tutaj na drugim miejscu, jeśli chodzi o technologię, tutaj Kongo mnie tylko wyprzedza, ale to myślę, że kwestia czasu i będzie ok. Dobra, widzę, że tutaj trzeba ponownie dokonać ataku. No nie wiem, czy to w czymś pomogło, <laughs> tak naprawdę. Dobra, tutaj w co by tu zainwestować? Arena, dwie tury, fabryka. Fajnie sobie ta Barcelona teraz radzi. Bardzo mi się podoba jej, jej rozwój. Myślę, że czas chyba, cały czas, <laughs> czas cały czas wzmacniać się w siłę powietrzną, bo widać, jakie efekty to przynosi. Tutaj sobie zaatakuję Kyoto już. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało.
Jakie szkody przyniesie ten, te bombardowanie. Oni mają tutaj zasób uranu. Bardzo, bardzo ciekawie. Przydałby się niewątpliwie. Też dobrze było odciąć po prostu innych od tego. Dobra, z wami na razie nie mam co zrobić z tego, co widzę. Tak naprawdę. Szlak handlowy. Dokąd będzie najbardziej korzystny? Do Walencji. Chyba do Murcji. Zapoczątkuję szlak. Hmm. Wykradanie funduszy? Czemu by nie? Spróbujmy. No nie mam co z wami zrobić, wiecie? Budowniczowie, nie wiem gdzie was wysłać. Tutaj także nie mam jakichś ciekawych, dodatkowych zasobów. Więc muszę chyba sobie na razie odpuścić wasze tutaj próby zrobienia czegokolwiek pożytecznego. Może muszę coś naprawić. To jest, to jest ciekawe. Może i tak. Aha, ci budowniczowie już skończyli swoje jakby żywot. Więc wyślę tych. No a z wami tu art artyleria to niech sobie tu będzie. Tutaj powtórzę szlak. Mm, bombowiec. No to chyba trzeba zmienić bazę. Z kim ja mam wojnę? Bo ja już zapomniałem. Z, z Imperium Amerykańskim i także z tymi chyba gagatkami. Więc niech zmienię sobie bazę na Toulouse. Tak, myślę, że to będzie rozsądne. I zobaczę, czy mogę tutaj zaatakować ewentualnie to Imperium Konga. No nie mam co z wami zrobić, chłopaki. No nie mam. Chciałbym bardzo wam jakoś znaleźć robotę, ale... O, może tutaj, nie wiem, czy to jest zniszczone, czy tak ma wyglądać. Przekonam się w następnej turze. W Sewilli potrzeba więcej obszarów mieszkalnych. No dobra, będę miał to na uwadze. Tutaj piechota, korpus. No to co? Aha, tu dostępny awans. Dobra, niech to będzie to. Tutaj można awansować, tak też uczynię. Oni sobie tutaj się fortyfikują. Mhm. Ty też się, Kleopatro, przeciwko mnie wypowiadasz, więc wcale mnie to nie dziwi tak naprawdę. Jak widać, stosunki <laughs> moje z innymi przywódcami są na znikomym, znikomym poziomie. Można powiedzieć, że nawet ich nie ma. Ale to nie problem.
Sport nie kształtuje charakteru.
Dobra, na razie to nie będę nic zmieniał, bo odpowiada mi to tak jak to, tak jak to wygląda. Co muszę poczynić kolejny atak powietrzny na Sendai. Nie mogę jeszcze przejąć tego miasta, z tego co widzę. Ale spróbuję to zrobić teraz, po tym ataku.
Czyli jednak dalej nie mogę. Czy, czy mogę? O, mogę. Super. Dobrze się składa. Czy chcę zachować miasto? Oczywiście, że chcę. Tutaj jest jak najbardziej teren, który będzie mi sprzyjał. Dobra, czas wybrać kolejną ideę. Tutaj widzę, że ta jest przyspieszona, więc tak też uczynię, że ją wybiorę. A tutaj czas na jakąś produkcję w Zaragossie. Na co by tu postawić? Tu chyba stawiałem sobie na kampus i na technologię. I to chyba wychodziło mi całkiem na plus. No to pójdę dalej w tym kierunku. Czemu by nie? Tutaj będzie trzeba naprawić spichlerz, to raz. Tutaj bombowiec zaatakuje Kyoto. Wyślę emisariuszy. Aha, jestem w stanie wojny z tym miastem państwem. No trudno. Więc może wzmocnię się po prostu w Kartaginie. Bandar Brunei. Ja mam dość sporo tych tych emisariuszy, więc może... Na razie tym się nie będę przejmował. Dobra, gdzie ten apostoł jest? Ja nawet nie wiem. Tutaj. No to on powinien gdzieś tutaj sobie pójść. Hmm, nie mogę zaatakować tego miasta, więc muszę to zrobić w jakiś inny sposób. On nie może sobie tak o po prostu latać, musi być w jakimś konkretnym miejscu. No dobra. W takim razie, skoro nie mogę wykorzystać go w tym konkretnym mieście, no to muszę go wysłać do... Zmiana bazy. Do, Mu- do Murcji też nie mogę, mogę wysłać go chyba tylko tam. A nie, bo kliknąłem atak powietrzny, to co ja się dziwię, że nie mogę. <laughs> No to było dziwne. To mogę go wysłać do Murcji. I stąd sobie atakować Kyoto. Więc spoko. Tutaj szerzenie religii. Tutaj fortyfikacja. Atak dystansowy możliwy jest, więc czas to zrobić. Okej, następna tura. No już zaraz będzie ten port kosmiczny. Ale także będzie projekt Manhattan możliwy do wcielenia, a także budowa broni jądrowej. Więc szykują się naprawdę ciekawe momenty. Myślę, mam nadzieję, że zdążę je wykonać tutaj przed ostatnią turą, bo to będzie na pewno fajne, fajne i widowiskowe, jak zrzucę sobie tu gdzieś bombę jądrową gdzieś tutaj. Albo na Waszyngton może. Nie pamiętam, gdzie on tutaj był, ale mniejsza o to. Dobra, budowniczowie, wy musicie tutaj naprawić, więc naprawiajcie.
Muszę chyba kupić jeszcze więcej, większą ilość apostołów, aby ich tutaj porozmieszczać.
Zostawcie atom w spokoju.
No, mam kolejny gotowy, to jeszcze tylko czołg przestawię gdzieś w te rejony, aby tam sobie ewentualnie bronił tego miasta. A Kyoto jakbym przejął, to chyba bym zburzył to miasto tak naprawdę. Chociaż jeszcze bym się zastanowił. Dobra, atak powietrzny jest możliwy, więc czas go wykonać. Tę Francję miałem przejąć już jakiś czas temu, ale na razie tam nie sprawia żadnych problemów, więc nie, nie będę się na nich skupiał. To co, tutaj chyba czas zainwestować w komputery. Wydaje mi się, że to będzie dobry wybór. Dobra, tutaj zakup za wiarę jest możliwy. Jest. No to czas kupić apostoła i go gdzieś też wysłać. Tutaj. Niech sobie tam idzie. Budowniczowie. Mam dostępnych budowniczych, więc czas ich wykorzystać. Tutaj? Chyba tak. Albo tutaj najpierw. Gdzie jest aluminium. Myśliwiec jest gotowy do ataku, więc niech to też uczyni. No Kyoto też już jest na skraju wytrzymania, więc będę mógł na pewno je zaraz też przejąć albo zburzyć. Zastanawiam się właśnie, czy je przejąć, czy je zburzyć. Tak naprawdę. Chociaż piętnasty poziom miasta dość spory. Mógłbym sobie Kyoto odpuścić, tak, yy, Tokio tak naprawdę. No ale mniejsza o to teraz. Tutaj dostępny awans, więc w sumie na razie... Albo dobra, niech będzie. Budowniczowie, no co wy jeszcze możecie naprawić? No co wy możecie naprawić? Nie mam pojęcia. Ale myślę, że tutaj byście się bardziej przydali. Tutaj czas zatopić kolejny statek. Zobaczmy, jak tutaj fajnie miasto już wygląda. Madryt, Barcelona. Tutaj Koloseum stoi, tak chyba. Tutaj koło tego cudu świata Toledo też całkiem przyjemnie się prezentuje. No i po tej turze już będzie dostępny port kosmiczny. Czy wy tutaj macie co robić? Bo naprawiać nie możecie na tej za bardzo. Z tego co widzę. No dobra, no to trzeba was wysłać. Nie mam pojęcia gdzie. Hmm, no więc na razie sobie tutaj stójcie.
Shizuoka nie zapewnia swoim mieszkańcom żywności. Jakieś jeszcze miasto. Sendai jakiś. Hmm. To nie jest zła wymiana, chyba. Więc przyjmę tę propozycję. Czyli to miasto kuleje, jeśli chodzi o żywność i to. Ale to, to zaraz sobie poradzi. To na pewno. Czy ja potrzebuję tytoniu? Myślę, że nie. Ale ropy mam dość sporo, więc może tutaj podwyższę trochę tę kwotę. No to trudno. Odrzucę twoją propozycję, jeśli nie chcesz mi zapłacić więcej. Tej w, Shizu- w Shizuce. Trudno to odmieniać tak naprawdę. Pewnie to ja nawet źle czytam. No ale nie znam japońskiego, nie wiem, jak powinno się to poprawnie wymawiać. Ale nie to jest najważniejsze. Ale myślę, że tutaj warto zakupić kupca i stworzyć kolejny szlak handlowy, ponieważ mam jeszcze kilka dostępnych. Te szlaki handlowe odgrywają naprawdę ważną rolę. Mimo wszystko. Hmm, czy wystrzelenie satelity naukowej, czy projekt Manhattan? Myślę, że wystrzelenie satelity Ziemi naukowej chyba wcześniej powiedziałem, ale to nieważne. Ziemi będzie lepszym rozwiązaniem, a projekt Manhattan gdzieś w innym mieście postaram się yy, zrealizować. W Sewilli był problem z obszarami mieszkalnymi, z tego co chyba pamiętam. Kurczę, jak tutaj... Nie wiem, w co inwestować tak naprawdę, bo... Hmm. Bo wszystko będzie długo trwało. A nie podoba mi się to jakoś. Hmm. Myślę, myślę i próbuję coś wymyślić ciekawego, ale na razie mi nie idzie. Lepiej było tą dzielnicę osiedlową stworzyć tak naprawdę. No niech też tak będzie. Może jakoś uda się to przyspieszyć. Tutaj w Sendai. Co tutaj trzeba zrobić? Może ponaprawiać przede wszystkim, ale najpierw to jest zbudować kopalnię. Czy ja wysłałem to jakichś dodatkowych budowniczych? Tak mi się wydawało, że tak zrobiłem, ale nie jestem pewny, czy w końcu tak uczyniłem.
No mniejsza o to w tym momencie. Hmm, tutaj latarnia morska, niech będzie latarnia morska. Tutaj szerzenie religii, jak najbardziej. Powtórz szlak. No i co? I czas przejść do kolejnych ataków na Kyoto. Chyba coś źle kliknąłem. I zaatakuję pewnie japońskiego kupca zamiast całego miasta. A w ogóle co innego zaatakowałem. No to fail roku. Nie no, też nie przesadzajmy, nic się takiego nie stało, ale trzeba uważać, gdzie się klika. Na to wygląda. No tutaj jest wszystko poszło po mojej myśli. Wyślę jeszcze myśliwce i będę zbliżał się ku przejęciu tego miasta. Wyślę tutaj tą jednostkę pancerną. A oni tak naprawdę już mogą wejść na ten teren miasta, z tego co widzę. A jednak nie do końca. Jeszcze mogą, ale chyba zaraz będą mogli. Tak jest. Pięć istniejących dzielnic. No dość sporo, więc zachowam sobie miasto. No już tam <laughs> naprawdę dość, dość sporo wszystkich yy, tutaj miast. Co tutaj się pojawiło? Nadmorski kurort można tutaj zrobić. O kurczę, to ciekawe. Ale przez kogo ja to mogę zrobić? Bo... Hm, zniknęło mi to. Coś mi tu nie pasuje. Jak to zrobić? Dobra, później się tym zajmę, jak już się pojawi ponownie. O, budowniczowie mogą tutaj przyjść, tak? Zalecano ulepszenie, nadmorski kurort. Zaraz zobaczymy, czy tak, czy tak to będzie wyglądało. W taki łatwy sposób uda się to zrealizować. Dobra, tych budowniczych wyślę tutaj. Oni będą mieli co tutaj robić. Nie, to gdzie oni są? Tutaj są. Wyślę ich w te rejony. Tutaj odrzucę jej propozycję. No lećcie, lećcie. Mam nadzieję, że zapamiętaliście moją, mój rozkaz. Dobra, mogę zdobyć wielkiego człowieka, więc wielki kupiec zatrudniony. Tutaj w Shizu... W Shiz... <laughs> To już nawet nie Shizuka, i tak sobie to ubzdurałem. W Kyoto jest moment na naprawianie wszystkich szkód, które zostały wyrządzone przy okazji przejmowania tego miasta.
Ale teraz nie mam co tutaj uczynić, kurczę. Ale mogę zmienić bazę chyba przecież. Zmiana bazy. Bazę sobie zmienię tutaj. I już będzie to lepiej wyglądało. Tutaj sobie bombowcem kolejnym też zmienię bazę. Myśliwca awansuje. Budowniczowie. Wy sobie gdzieś tutaj musicie ruszyć. Bo was wyślę, żebyście tutaj ponaprawiali kilka rzeczy. Może wam się uda. Tutaj też dostępny awans, więc niech będzie. W Shizuce szlak handlowy dokąd? No do Murcji albo do Walencji myślę, że będzie najrozsądniej. Albo tego Sendai. Nie, nie, to na pewno Sendai nie, bo tutaj będzie buddyzm, a ja celuję w inną religię w tym momencie. Gdzie jest Murcja? Jestem ślepy, wiecie? Po kolei. Nie ma, nie ma, nie ma. Co jest? Nie widzę tego <laughs> naprawdę. Coś mi tu nie pasuje. Chyba że już mam tutaj szlak handlowy i nie mogę drugiego otworzyć. A o tym nie pamiętam po prostu. No dobra, mniejsza o to, więc niech będzie do Tokio, czy do Toulouse, czy do Walencji. Niech będzie do Walencji. Nie, w Toulouse będę miał więcej żywności, więc niech będzie do Toulouse. Wielki kupiec tutaj niech idzie. Czas go wykorzystać. W ten sposób. O, to jakiś wielki admirał mi pływa. I tak dalej. No zobaczymy, co on tam będzie chciał wykminić, ale to już w następnym odcinku, bo w tym to będzie już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, możecie zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się i cześć!